Witam. Dzisiaj krótki wypad nad rzekę. Z nadzieją złowienia jakiegoś leszczyka. Mam nadzieję, że już wyszły. Będę próbował. Wiem, że płotka już jest. Drobne płotki łowiłem. Ale mam nadzieję, że klepaki też wyszły. Mam ze sobą tylko bacika. Przynęta biały, czerwony, pinka, klasycznie. Wziąłem też kukurydzę, ale raczej nie będę używał. No i zobaczymy, co będzie. Pierwszy rzut i splątanie. No, tak jak myślałem. Od razu płoteczka. Drobiazg. Z racji tego, że mam mnóstwo brań drobnej płotki, no to jednak założyłem tą kukurydzę. Nie nagrywałem, ale wcześniej miałem dwie naprawdę fajne płocie. Mam nadzieję, że to nie są ostatnie i uda się pokazać coś ciekawego jeszcze. No i jednak grubsza przynęta działa selektywnie. Na pinkę tej drobnicy tutaj normalnie sieczka jest. Trafiałeś nawet poniżej dziesięciu centymetrów. A na kukurydzę, proszę, już jest dużo fajniejsza płotka. No i biorą pięknie. I kolejna. Aż piękne. Zdrowe, grube płocie. Nie są to olbrzymy, Ciekawe, jak zareagują na donęcanie. Uuu, to jest ładna płoć. O ile to jest płoć. Bo chodzi trochę jak kleń. Płoć. Piękna. Piękna rybka. A jak zwykle bez podbieraka. Proszę. No to już jest coś pięknego. Następnym razem, gdy przyjadę, wezmę ze sobą siatkę, żeby zaprezentować wyniki. Jeśli wszystko wraca ładnie do wody. Im większa kukurydza, tym rzadsze brania, ale no, dla takiego efektu naprawdę warto. Jest kolejna. Też ładna. U, ale waleczna. Spokojnie. Bardzo silne płocie. Proszę. Są naprawdę piękne ryby.
Dobrze, niech wraca do wody. Podsumowując, jestem tu trochę ponad godzinę, złowiłem dziewiętnaście sztuk, w tym dwie naprawdę piękne płocie, około trzydziestu centymetrów. No tych na początku nie liczę, na pinkę drobnica brała. No jak będę miał więcej czasu, przyjadę na pewno już z siatką, lepszym zanęceniem i zobaczymy, ile będzie można złowić w takiej sesji czterogodzinnej. Dobra, dzięki za oglądanie i do następnego.